Dobre tosty? Pojedziemy. Jedziemy. No i proszę, kolejna. Dzisiaj przyszła ile? Dwie godziny temu? Stop! <laughs> Głęboko. I proszę, jak pływa. I zobaczymy drugi halsik. Z drugim może być słabiej. Jak ona ma na imię? Gosia. I kiedy Gosia przyszła? Dwie godziny temu do szkoły? I co? Pływa? <laughs> No tam wiesz, no tam zaraz najlepsza. Może nie najlepsza, ale skuteczna. dwadzieścia pięć węzłów, trzydzieści, piątka. O godzinie dziesiątej teoria, mamy godzinę czternastą. Druga sesja. I dziewczyny proszę, jak sobie dają radę. W takim silnym wietrze na piąteczce, o. Ja mam grubo na dziewiątce osobiście. I zobaczymy, co tu się dzieje. No i poszła. Teoria o dziesiątej, godzina czternasta, jedziemy. Rozpędka. Ciekawe, jak z zatrzymaniem będzie. Kasia przyjechała z Żywca w nocy, nie spała. I proszę, jak daje radę. Bardzo ładnie. A siostra? To samo. Zaraz pokażemy siostrę. Bardzo ładnie. No dobra. No to druga zawodniczka. Siostra. Dwa lata młodsza. Nadal mamy trzydzieści węzłów. Nadal pięciometrowy latawiec. O dziesiątej przyszła na teorię. Godzina czternasta. Zobaczymy, jak sobie radzi dziewczyna po przerwie, po bodydragach nauczonych.
No zobaczmy.
Ciebie mamy nagraną. <laughs> Zdolną zawodniczkę młodego pokolenia. Teraz siostra. No to druga siostra, Asia. Asia? Asia? Jak? A, Gosia, no Gosia.
No to Gosia. O, Gosia przyszła o dziesiątej na teorię.
O dziesiątej na teorię, potem przerwa i proszę, jak pływa. Słabo? W nocy przyjechała z Żywca, spod samiuszkich Tater. Uczył ją góral też spod samiuszkich Tater. <laughs> Troszkę się stresuje kamerą, no ale to każdy by się troszkę stresował, nie?
Ja sam by się trochę, to też bym się trochę stresował. No i zobaczymy.
Jak jedzie dalej. trzydzieści węzłów, proszę, lewy hals. Spróbujemy lewy. Lewy jest trudniejszy, ale nie ma rzeczy niemożliwych.
Prawy jak widać bardzo fajnie. Na tym wietrze, na pięciometrowym latawcu. Lewy ciut gorzej, za mocno ostrzy. Troszkę odpadnij z wiatrem, będzie dobrze. Osobiście jakbym się chciał nauczyć windsurfingu, to bym poszedł do szkoły windsurfingowej. Jakbym chciał na tacę dać, to bym poszedł do kościoła, a jakbym chciał się nauczyć kite'a, to bym poszedł do szkoły kitesurfingowej. Czyli właśnie takiej między innymi jak ta, która nie, nie wiąże krawatów i tak dalej, tylko uczy kitesurfingu. No to lewy halsik, Gosia leci.